Słuchajcie, dzisiaj sprawdzimy, czy się da w jeden dzień, bez samochodu, bo to bardzo istotne, pojeździć na nartach, pojeździć na rowerze i popływać na windsurfingu. Troszkę w innej kolejności, ale sprawdzimy to. Słuchajcie, mamy połowę kwietnia. Znajdujemy się w górach Sowich, dokładnie w miejscowości Bielawa. No i mamy wszystko to, żeby to, znaczy wszystkie elementy, żeby mogło się to udać. No bo pięćset metrów stąd, a znajdujemy się w moim ogrodzie, w domu, mamy jezioro Bielawskie. Nad tym jeziorem prowadzimy szkołę windsurfingu, więc mamy tam sprzęt windsurfingowy. Z tego jeziora jest bezpośredni dostęp e, trasami strefy M T B Sudety, notabene piękne trasy, pięćset kilometrów tras po górach. Bezpośredni dostęp z tego jeziora jest do tych, do tych tras strefy M T B Sudety i czarną trasą dojeżdżamy na wysokość około dziewięćset metrów nad poziomem morza, nad Przełęcz Jugowską. No i co dalej? Tam mamy stok narciarski, który, na którym jest nadal sporo śniegu. Także słuchajcie, dzisiaj sobie odpowiem na to pytanie, czy się da. Będę tam z kolegą, z instruktorem z naszego teamu dobra integracja kropka p l. Ja wybrałem narty skiturowe, czyli nie będę używał wyciągu. Zjadę, podejdę, no i tak może ze dwa, trzy razy. Kolega będzie na nartach zjazdowych, w związku z tym e, no, będzie można na tym filmie zobaczyć trochę fajnej, dynamicznej e, jazdy. No ale po kolei powiem, jak to się będzie e, odbywać. No więc tak, <clears throat> te narty przypnę do plecaka, do plecaka, zresztą za chwilę jeszcze pokażę dokładnie, co zabieram. Do plecaka wrzucę buty, e, z całym tym sprzętem wsiądę na rower i stąd rowerem pojadę do naszej szkółki windsurfingu. Tam e, zepnę e, pędnik z deską, a dokładnie z windsupem, bo taki mamy na stanie, bo te lepsze wszystkie deski twarde są jeszcze pochowane, bo szkołę windsurfingu otwieramy dopiero e, za miesiąc, czyli tak w połowie maja. Ale windsupy tam e, mam. No i co? Fajnie wieje, taki, taki dość e, fajny, równy wiatr, więc sobie po prostu e, z dwie godzinki e, popływam po jeziorku. Skończę pływać, chowam sprzęt, wsiadam na rower i rowerem jadę na Przełęcz Jugowską. To jest osiemset metrów nad poziomem morza i kawałek jeszcze podjeżdżam do stoku, tak jak mówiłem, na około dziewięćset metrów. Tam zapinam rower, przebieram się Zmieniam buty, mówiąc krótko, bo resztę zostaje tak jak jest. Zmieniam buty, wpinam się w narty, jadę na dół, tam zapinam foki i wychodzę do góry. W tym samym czasie kolega będzie jeździł na nartach, tak jak mówiłem, zjazdowych i będzie korzystał z wyciągu. No to teraz powiem wam, co zabieram na tą dzisiejszą wycieczkę. Zobaczcie. No więc tak, ja jestem ubrany w ciuchy rowerowe i w takich też będę jeździł na nartach, natomiast zjeżdżając później z gór rowerem, mimo tego, że mamy dwadzieścia stopni tutaj na dole, to będzie tam u góry chłodno, więc zabieram polar. No piankę długą do windsurfingu. Nie zamierzam wpadać do wody, ale wszystko jest możliwe. Na kolanniki. Śnieg jest trochę ciężki, nie chciałbym sobie coś w kolano zrobić, więc takie nakolanniki. Kask rowerowy będzie mi służył również jako kask narciarski. Plecak, do którego wrzucę właśnie buty, foki, kijki. No te kijki są malutkie, ale się je rozkłada i się robią normalne. No jakoś to przypnę. Jakbym miał jakiś problem, coś by mi się urwało, oderwało, no to zawsze zabieram taśmę. No i linkę, żeby zapiąć rower. No i kochani, rzecz, która mnie dzisiaj będzie wozić, czyli e-bike. Dlaczego e-bike? No bo ja pokonam dzisiaj różnicę wysokości, jadąc do góry około siedemset metrów. Także e-bike, e-bike na Boschu. W ogóle zapraszam do naszej wypożyczalni e-bike'ów. Robimy też wycieczki na e-bike'ach. No i kochani, to tyle. Startuję. Zobaczymy, czy to się da zrobić. Odpowiem sobie na jedno bardzo ważne pytanie. Windsurfing, narty, rower w jeden dzień. Czy to wykonalne? Sprawdźmy to. Ok, bierzemy sprzęt i idziemy pływać.
Słuchajcie, fajnie, fajnie wieje, bardzo przyjemnie. Eee, no widoki jak widać, dwadzieścia dwa stopnie, a najpiękniejsze jest to, że przecież zaraz jadę na narty. Także to jest bajer. Jak chcecie w takich komfortowych warunkach się uczyć, z takim widokiem, to zapraszam. Szkoła Windsurfingu dobra integracja kropka p l i będziecie w czasie nauki mieć takie widoki na nasze piękne polskie Sudety. Słuchajcie, parę słów na temat plecaka. To już firma nieważna. Chodzi tu o to, że żeby miał właśnie z, z boku te uprzęże, na których można przypiąć narty. No, ściągamy to po prostu z jednej i z drugiej strony przy wiązaniach. Ja to widziałem w Alpach wielokrotnie, jak na rowerach właśnie jeździli. O, mniej więcej tak to wygląda. Fajnie się sprawdza. No dobra, przechodzimy do kolejnego etapu z windsurfingu na rower. Słuchajcie, jestem już w pobliskich górach, bo dosłownie paręset metrów od Jeziora Bielawskiego wjeżdżamy już w Sudety, a szczegółowo w góry Sowie. No i co? No i co, kochani? Jadę szukać śniegu. Pozdrawiam. Śniegu na razie ani widu, ani słychu. Ale za to widoczki są piękne. Zobaczcie, co się dzieje. Pięknie, co? Pięknie. Okej. A ja co? Spinam się dalej w poszukiwaniu śniegu. Strasznie mi się ten widok tutaj podoba. Zobaczcie. Nie wiem, coś jest takiego mrocznego i uroczego w tym. Ale na tej wysokości zmienia nam się klimat. Zaczynają się powoli choinki. I zielono. Choineczki. No bo jesteśmy tam powyżej siedmiuset metrów.
Jestem gdzieś na wysokości niecałe osiemset metrów nad poziomem morza i zobaczcie, co się dzieje. Uuu. O, to już na to opon to ja nie mam. Ale zobaczcie. Biało. Kochani, biało. Jeszcze stówę w górę, więc będzie bardziej biało. Co? Fajnie. Powiedziałbym, że nawet bardzo fajnie. Zobaczmy sobie dalej. Ha, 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 ha. No jeszcze nartek tutaj zakładać nie można. Ale chociaż. No ale jest dobrze, jest dobrze. Ciśniemy dalej. I jeszcze w górę. No, walczę z tym śniegiem, ale jedziemy. Instruktora z naszego teamu, Michała. Eee, no szkolimy razem, żółwik. To co, poszalejemy, polatamy. No powiem wam, że w kasku rowerowym na nartach to jeszcze nie jeździłem. No i Michaś, proszę, jedzie tutaj śmigiem teraz. To jest taki ciąg następujących po sobie dynamicznych, krótkich skrętów. Bardzo ładny skręt. A tu przy okazji taka zabawa. <laughs> Dobre. No więc tak, Michaś wyjeżdża do góry tak jak widzicie, a ja wyjeżdżam do góry tak jak widzicie. I kto ma fajniej? Okej, słuchajcie, etap narciarski w dzisiejszym dniu, czyli kolejny etap fajnej zabawy zakończony.
E, wychodzę do góry do roweru, pakuję się i kolejna przyjemność mnie dzisiaj czeka, czyli zjazd. E, tutaj z gór nad Jezioro Bielawskie.
Na nartach, na nartach.
Ale <laughs> nie, tyle śniegu to nie ma. E, zjazd rowerkiem, kochani, zjazd rowerkiem, nie na nartach. E, a na sam koniec zwieńczenie tego dnia to będzie imprezka e, z kolegami i koleżankami i moją wife. Okej, kochani, dzień się powoli kończy. Zobaczcie. Eee, wyciąg już wyłączony. Ja mam już sprzęt gotowy. Zobaczcie, rowerek gotowy. No i co? I teraz z tych pięknych gór, a tam w ogóle za mną zobaczcie jak pięknie. Z tych pięknych gór trzeba zjechać na dół nad Jezioro Bielawskie i tam ucztować. Eee, zdążyłem. Jest godzina, a zobaczmy, ciekawy jestem, ile mi to zajęło, bo ha, ha, osiemnasta dwadzieścia pięć, czyli będę dziewiętnasta trzydzieści jakoś na dole. Cały dzień, cały dzień. Przepiękna przygoda i w przyszłym roku potraktuję to może nie komercyjnie, bo to nigdy nie będzie produkt komercyjny, ale e, zaproszę parę osób za cenę wypożyczenia sprzętu. Wypożyczenie roweru, wypożyczenie nart skiturowych lub zjazdowych, wypożyczenie e, deski windsurfingowej.
Słoneczko niestety już zaszło. Jest po zachodzie słońca.
Tak jest, ale zjazd to też wielka przyjemność, wam powiem. Także zjeżdżam, zjeżdżam, ale nie na nartach tym razem. No, zjechałem z gór, wjeżdżam już powoli do Bielawy. Jeszcze króciutki kawałek i jestem nad jeziorem Bielawskim. Ładnie, co? A zobaczymy sobie, jak śnieg topnieje. Słuchajcie, ile wody spływa. Czyściutkiej, krystalicznej. No, na razie spokojnie. Ale bywa tak, że jak jest dużo śniegu, że to do połowy jest wypełnione. Czyściutka, co? Okej, dobra. To ostatni fragment nad jezioro i balety mnie czekają. Okej, słuchajcie, jestem nad jeziorem. Jestem tak, tak, tak. Jest tam jezioro widać, udało się. E, mit nie został, nie, jak to się mówi? Mit nie został obalony. A teraz idziemy na imprezę.
Opa!
U Bogdana, w filii jego knajpy.